Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Witajcie, jakiś czas temu ktoś poprosił mnie, abym nagrał filmik z montażu licznika do hulajnogi VIRON. Więc postanowiłem nagrać taki filmik, yy, zakupić licznik i zamontować go do Virona. Pokażę Wam, co zakupiłem. Nie jest to jakiś duży wydatek. Kupiłem jeden z tańszych liczników, ponieważ miałem droższy i yy, po prostu sprawował się średnio, także postanowiłem teraz zakupić tańszy, abyście mieli też yy, nieduży wydatek, gdybyście chcieli po prostu sobie zamontować taki licznik. Wygląda to coś takiego. Jest to licznik Bicycle Computer, także licznik elektroniczny jakiejś firmy z Hena, z SHENBA, czyli jakiś po prostu Chińczyk. Koszt takiego licznika piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W sumie mi wyszedł z wysyłką. Także jak widzicie, nie był to jakiś mega duży wydatek. Postanowię to zamontować na tej oto hulajnodze VIRON. Kiedyś już miałem licznik, ale niestety się mi uszkodził, yy, gdyż przewody były krótkie, ciągło mi ten przewód i gdzieś tam się po prostu przewód przy-, przy-, poluzował. Także rozpakujemy ten licznik i spróbujemy go zamontować. Licznik jest już uruchomiony, pokazuje mi godziny, funkcje, okablowanie, tak zwane złączki, które można tutaj sobie przypiąć licznik oraz przykrętło na szprychy z magnesem. Tutaj możemy mieć problem, ale to zobaczymy, jak to rozwiązać. Pierwsze sprawdzimy, czy licznik będzie na... Pierwsze sprawdzimy, czy licznik będzie po prostu Starczy nam kabla do tego licznika, w którym miejscu moglibyśmy to zamontować. Kabel jest dosyć krótki, ale może nam wystarczy. Bez szaleństwa. Będziemy go musieli zamontować tutaj w tym miejscu. Mamy tutaj naklejkę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pierwsze zamontujemy górną część licznika. Tu też mamy naklejkę. Licznik się wkłada do dołu czy od góry. Wchodzi od góry. Zapina się w ten sposób. Dobra. Czyli musi być tak. Tutaj go musimy zmieścić. Na samej taśmie go nie możemy zostawić, bo po prostu nam odleci. Przełożymy dwa paski zaciskowe. Jeden pasek, drugi pasek. Dobra, na kierownicy mogłoby już być. Kabelek. Kabelek idzie tutaj do góry. Na razie nie mocuję go do kierownicy, bo nie wiem, czy mi wystarczy. Dopiero ja go przykleję tutaj do, do, do ramy, to zobaczę, czy po prostu mi starczy na tyle kabla. I Czujnik. Czujnik ma być w odległości jednego do dwóch milimetrów od szprychy. Tutaj widzę, będziemy mieć problem z tego względu, że nie mamy szprych i będzie problem go przymocować. Można by go tu przykleić tutaj, nie ma problemu. Gorzej z tym na kole. Tutaj mamy część tą licznikową i tu po prostu możemy mieć kłopot. Jest tu specjalny licznik na rower, a nie na hulajnogę. I tu jest ta część, którą się przykręca do szprychy. Na szprychę się zakłada i przykręca. No, będziemy mieć tutaj kłopot. Zobaczymy, musimy to jakoś rozwiązać. Licznik nie może być dalej niż dwa milimetry, półtora. Myślę, że będziemy musieli użyć naszej drukarki, żeby coś tutaj wymyśleć, żeby to było po prostu w takim miejscu. Wiecie co, jedyne co mi przyszło do głowy, aby umieścić tą szprychę, ten czujnik zamiast do szprychy, do naszej felgi, myślę, żeby przewiercić tutaj tą część aluminiową i przykręcić go po prostu na większym spaksie. Więc spróbuję tutaj nawiercić się w feldze. Jest aluminiowa, także nie będzie problemu. O. Widzicie, jest już nawiercone. Nie chcę tak wiercić dużej dziurze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam oto taką śrubę. Myślę, że wielkościowo będzie podobna co do tamtej. Spróbujemy jeszcze raz zakłożyć to, włączyć, włożyć śrubę. Druga podkładka, druga, trzecia nakrętka, sorry, czwarta. Spróbujemy wkręcić.
No, teraz ewidentnie pasowało. Spójrzcie. Spójrzcie na to. Dałem cztery nakrętki, śrubę dłuższą przewierciłem tutaj z tej strony i mam jakąś odległość. I teraz będę musiał wykombinować to, ażeby teraz czujnik, który jest czujnik, który jest od licznika, znalazł się w odległości dwóch milimetrów, półtora, trzech max od tego czujnika, bo tak to po prostu nie będzie nam, nie będzie nam licznik wskazywał od magnesu. Yy, postanowiłem wydrukować coś na drukarce trzy D. Nie chce mi się kombinować z, można by było coś podkładać z plastików, z kartonów. Wy będziecie musieli sobie coś pokombinować. Ja sobie wydrukuję na drukarce trzy D po prostu taki dystans. Obliczę sobie, ile mi jest potrzebny, ile tego dystansu potrzebuję dokładnie i wydrukuję na drukarce i postaram się to tutaj zamontować. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, wydrukowałem sobie na drukarce taki szesnastomilimetrowy dystans, który pozwoli mi na to, aby przykleić to do tego dystansu, a dystans przykleić do ramy hulajnogi. I wtedy będę miał te dwa trzy milimetry odstępu i licznik może działać. Zobaczcie, tak to będzie wyglądać. Teraz sobie to przykleję na taśmie obustronnej i tu odkleję na taśmie obustronnej. Ten kabelek, on troszkę tak wisi, puszczę sobie go tutaj przez tą rureczkę, tutaj w ten sposób, tak żeby zostało na to, aby go tam przymocować. Dobra, przyklejamy, odklejamy tą taśmę. Mam nadzieję, że to jest dosyć mocna taśma, że podczas jazdy nam się to nie urwało i nie wyleciało. Przymocuję go jeszcze później na tych, co nam, na tych po prostu złączkach, takich paskach, dodatkowo, żeby się nie zgubił, jak będę jeździł.
Zamocowałem tutaj taśmę obustronną. Przyklejam teraz do ramy. Tak jak mówiłem, wydrukowałem sobie szesnaście milimetrów taki kwadrat na drukarce trzy D. Możecie tutaj równie dobrze podłożyć tekturę, czy wyciąć z plastiku jakiś element, po prostu naukładać tak, aby, yy, zostało Wam około dwóch do trzech milimetrów wolnego miejsca. Tak, żeby spokojnie licznik mógł tutaj przelatywać, a odległość była, yy, nie była tak duża, jak, jak tak, żeby czujnik zaczął działać. Potrzebne są dwa do trzech milimetry. Dodatkowo zabezpieczę to tymi złączkami, żeby mi to nie wyleciało podczas jazdy. Wetniemy. Druga złączka tą stroną. Nie jest to takie proste, jak się wydawało, ale możliwe. Dociągam, obcinam i zobaczcie. Mamy przymocowany, jest odległość milimetr, może dwa milimetry, koło powinno przechodzić. Co do ustawienia licznika, pokażę Wam, jak się ustawia licznik. Aby ustawić ten model licznika, pierwsze co robimy, to naciskamy obydwa dwa przyciski trzy cztery sekundy, trzy i trzymamy. Naciskamy i trzymamy. Raz, dwa, trzy i wyskakuje nam tutaj taka cyfra i taki symbol tutaj u góry, symbol takiego rowera czy kółek. I tutaj wpisujemy obwód koła. Yy, prawym przyciskiem przerzucamy, przerzucamy dalej, a lewym ustawiamy tutaj parametr, yy, jaki chcemy. Ja mam ustawione trzynaście zero zero i wy sobie też tak ustawcie, dla Virona trzynaście zero zero powinno być dobrze. Jeżeli licznik będzie Wam, yy, zawyżał, czyli będzie pokazywał więcej niż jedziecie, czy większą odległość, to musicie zmniejszyć, yy, o pięć, czyli dacie dwanaście dwanaście i pięć i zero. Dacie, jeżeli wam będzie po prostu zawyżał. Jeżeli zaniżał, no to dacie po prostu trzynaście i pięć. Ja zostawiam sobie trzynaście zero zero, bo to powinno być odpowiednio, sprawdzałem, powinno być dobrze na tym liczniku. Także trzynaście zero zero ustawiacie i zatwierdzacie. Tutaj się przerzuca jedyneczka i zatwierdzacie tym. I jeszcze raz tym, wyskakuje dwadzieścia, jeszcze raz tym i gotowe. I powinien wskazywać dobrze licznik teraz, jak, jak będziecie jeździć. Sprawdźcie sobie jeszcze z G P S-em, gdyby Wam coś jeszcze nie pasowało, to bo dodajcie o trzy więcej, albo o trzy mniej, albo o pięć więcej, albo o pięć mniej. Oczywiście te kable jeszcze, te kabelki poodcinamy. Ten kabel y, trzeba tutaj zabezpieczyć, żeby on nie gonił taśmą, czy nawet tą złączką, jeżeli Wam została. I licznik jest gotowy. Tak jak mówię, zróbcie sobie jeszcze korektę, jeśli chodzi o korektę, jeśli chodzi o prędkość. I na tym bym zakończył całą instalację licznika. Tutaj damy jedną, tutaj damy drugą, żeby się nam nie plątało. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Będę kręcił więcej takich filmów. Także proszę o subskrypcję i łapki w górę. Na razie trzymajcie się, cześć.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.